Na 4000 metrów, na wysokości mniej więcej około 2, 2 z kawałkiem, poproszę, żebyś stał. Staniesz przodem do mnie, dobra, ja sobie sprawdzę oczywiście też szerzej. Wszystko ok, odwrócisz się tyłem do mnie, usiądziesz na kolana, tylko zepniemy się w czterech miejscach. Biodra i w ramiona. Podociągamy uprząż, czekamy naszą kolej. Przyjdzie nasza kolej, wstajemy na lekko ugiętych nogach, dobra, podchodzimy w samolocie jest dosyć nisko, w porządku, tak spięci. Podchodzimy do drzwi w samolocie. Tak. Niżej ugięte nogi cały czas, tak? Tak, podchodzimy trochę kolebiąc się na boki, tak jak kaczka, nie? Dobra. Jak się wyprostujesz, to ja przywalę głową w sufit, bo jesteś kawał chłopa. Podchodzimy tak do drzwi. W drzwiach chciałbym, żeby stanął w sposób następujący. Nogi powinny być złączone razem. Delikatnie ugięte. Całej siły, tak jak go nie porwij się, dobra? Dobra. Ładny uśmiech do widgeta. Widget będzie stał tutaj, ładnie się uśmiechnij, udawaj, że ci się podoba. Niżej na nóżkach troszkę jeszcze. No. A głowa mocno odchylona do tyłu, tak jakbym chciałbym położyć tutaj na ramieniu, dobra? Jeszcze bardziej do tyłu, dasz radę? No. Moja głowa też będzie z tyłu, nie uderzysz mnie, nie bój.
Okej.
Poczujesz delikatne wahnięcie do przodu, do tyłu, do przodu i wypadamy. Chciałbym, żebyś po prostu wypadli z samolotu. Nie wybijaj się, nie wyskakuj, ja nas wypchnę, dobra? Im gorzej wyjdziemy, tym lepiej. Po wyjściu z samolotu głowa mocno do tyłu, proszę.
Gorzej na czym? Na
Wiesz co, nie mów nie. Chodzi mi o to, żebyś nie starał się przy tym wyjściu.